Witam wszystkich rodziców. Nazywam się Aleksandra Rumińska i jestem pielęgniarką, koordynatorem do spraw promocji zdrowia w Szpitalu Dziecięcym imienia Świętego Ludwika w Krakowie. Żeby zdrowym być, trzeba rączki myć. Z takim wezwaniem zwróciłam się do Waszych dzieci, a teraz chciałabym porozmawiać z Wami na temat tego bardzo istotnego zagadnienia. Mówię o tym do Was teraz, kiedy Wasze dzieci mają po kilka lat, ponieważ to właśnie w tym wieku kształtują się u nich wszystkie nawyki i postawy prozdrowotne. I jeżeli teraz nauczymy ich prawidłowych zachowań i prawidłowej dbałości o zdrowie, to te przyzwyczajenia pójdą z nimi potem w świat, w dorosłe życie. Jak zachęcić dzieci do tego, żeby chciały yy, myć rączki, żeby o tym pamiętały, żeby to było dla nich rzeczą tak ważną, jaką w istocie jest? Myślę, że najważniejszy jest własny, osobisty przykład. Nawet najpiękniejsze słowa zachęty na nic się zdadzą, jeśli my sami nie będziemy tego robić i nie będziemy dla naszych dzieci wzorem. Oczywiście bardzo istotne są wszelkie formy pochwały, motywacji dzieci. Wtedy one widzą, że to jest coś ważnego i ochoczo się uczą i ochoczo przystępują do, do, do danej czynności. Jeżeli za umyte rączki dziecku damy naklejkę, pochwałę, wyróżnimy je publicznie, czy też w jakikolwiek sposób sprawimy mu przyjemność, na pewno to wzmocni te nasze działania i nauczenia dzieci prawidłowej higieny rąk. Dobrze jest, jeżeli uczymy je poprzez zabawę, czyli jeżeli towarzyszą temu wiersze, piosenki, quizy, konkursy. Na pewno to dzieci bardziej zapamiętują tę wiedzę przekazywaną w ten sposób i lepsze przyniesie ona w przyszłości owoce. Na pewno zastanawiacie się, jak często myć ręce. Przecież nie sposób robić tego po każdej zabawie, po każdej czynności. Rzeczywiście, tak jest. Są pewne momenty, kiedy nie sposób nie umyć rąk. Musimy o tym po prostu pamiętać. Robimy to zawsze wtedy, kiedy widzimy, że są wyraźnie zabrudzone, ale jak wiadomo, często ręce są, widzimy, że są czyste, a tak naprawdę jest na nich mnóstwo bakterii i wirusów. Do, do tych sytuacji, kiedy, których, w których umycia rąk nie możemy pominąć, zaliczamy po skorzystaniu z toalety, przed posiłkiem, po kontakcie z osobą chorą, po zabawie ze zwierzętami, czy po prostu po powrocie do domu z placu zabaw, z piaskownicy, ze środków komunikacji miejskiej. To są te chwile, kiedy ręce muszą być umyte.
Jak to robić? Jak długo? To też są częste pytania, które zadają rodzice. Cała higiena, czy, czynność umycia dokładnego i zgodnego z instrukcją rąk powinna trwać nie mniej niż trzydzieści sekund. W tym czasie dzieci powinny dokładnie umyć wszystkie zalecane w instrukcji okolice. Szczegóły możecie znaleźć na stronie Fundacji Zdrowie Dziecka, gdzie taką instrukcję możecie sobie bezpłatnie pobrać. Jakich środków używać do higieny rąk? Najlepiej przeznaczonych dla dzieci, kupić mydełko, które posiada atest Instytutu Matki, Instytutu Matki i Dziecka i oczywiście sprawdzić, czy to mydełko naszemu dziecku służy, czy nie uczula jego skóry, zrobić wcześniej taką próbę na małej powierzchni skóry. I jeżeli tylko nie ma żadnej reakcji uczuleniowej, takie mydełko stosować. Najlepiej myć rączki wspólnie, wtedy to przyniesie na pewno dużo większe owoce. To tytuł, tyle tytułem wstępu. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania, wpisujcie je w komentarzach pod tym filmem.